Cześć Wam wszystkim, z tej strony Sonia. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam bardzo krótko. Przyszła paczka. Dobra, dzisiaj przyszła paczka z sensorami. A co ciekawe, to, to są te nowe sensory FreeStyle Libre dwa. Nie wiem w ogóle, czym one się różnią tak na dobrą sprawę, bo jeszcze nie szukałam tego w internecie. Chyba coś tam tylko mi mignęło, że chyba są szybsze do odczytania i tak dalej. Nie jestem pewna, czy w ogóle czym innym się różnią, nie wiem, w każdym razie w końcu dostałam moją paczkę. Od trzech tygodni na nią czekam. Trzy tygodnie temu wysłałam zamówienie do firmy Abbott. Dzisiaj je dostałam, tak więc rozpakowujemy. Zostańcie ze mną. A więc działamy. Nie wiem, jak tutaj teraz siedzieć w ogóle, żebyście mnie widzieli. Aha, jeszcze tu. Hmm. Patrzymy, co tutaj jest. O! Zrobiłam duże zamówienie, znaczy duże zamówienie. Yy, po prostu zamówiłam od razu yy, sensory na cały kwartał. Jest ich siedem. Plus jeszcze wysłali mi yy, właśnie taki, taki ten, taki, jak to się nazywa? No taki, no nie glukometr, tylko do mierzenia. Ja tego nigdy nie używałam, dlatego ja y, tego w sumie też na dobrą sprawę nie potrzebuję, bo ja zawsze używam apki w telefonie, więc y, chyba to odeślę z powrotem. Cały karton sensorów, żeby, no wiecie, żeby nie musieć za każdym razem zamawiać na nowo. Tak więc już tutaj mam spokój na trzy całe miesiące. Na trzy miesiące? Poczekaj chwilę. Dwa tygodnie, miesiąc, dwa miesiące, trzy miesiące. Aha, to jest na trzy miesiące plus chyba jeszcze jeden taki, plus jeszcze jeden po prostu taki, że w razie gdyby się coś zniszczyło, czy gdyby się szybciej odkleił, nie? Tak więc na trzy miesiące to ja mam spokój. A Wy używacie coś takiego? Czy też mierzycie w telefonie za pomocą apki? Bo ja czegoś takiego, tak jak mówię, jeszcze nigdy nie używałam i nie wiem, czy w ogóle potrzebuję. Prawdopodobnie baterie tu dużo dłużej trzymają niż w telefonie, co to tylko starcza, nie wiem, na kilka godzin praktycznie. I wiecie, no jak telefon już komórkowy jest nienaładowany, albo jak jest rozładowany, no to jest po prostu później problem, nie wiadomo. Więc może na wycieczki coś takiego jest w miarę spoko, jak się tam często chodzi i się często korzysta z telefonu, jak się robi fotki i się szybko rozładowuje, to może to jest akurat fajne. Nie wiem.
Hmm? Tu jeszcze jakaś taka ulotka, dodali jakąś ulotkę, ale poczytam sobie jeszcze tam kiedyś. Dobra, to mi nie jest potrzebne. Ja teraz bym chciała sobie założyć szybko yy, ten sensor FreeStyle Libre. To są teraz te dwójki, one tak wyglądają, te opakowania. Już od ponad dwóch tygodni nie mam żadnego sensora, tak więc cieszę się, że w końcu przyszły. I, i działamy, bo chcę go zaaplikować. A co to? Dobra. Tak więc aplikacja. Tak na szybkiego tylko. Tu wszystko wygląda tak jak w tych starych. Praktycznie, jak widać, tutaj nic nowego nie ma. Ulotka niepotrzebna, tutaj te waciki, co ostatnio też były, ten sensor i nakłuwacz jeszcze taki jednorazowy. Tak więc wszystko wygląda tak, jak wyglądało w poprzednich. To ja już sobie zdezynfekuję to miejsce. Czekajcie, gdzie ja miałam ostatnio? Na prawym, nie? Na prawym chyba. To sobie tutaj teraz zrobię. O, jakoś tu. Dobra. O, znowu mi to leci wszystko. Dobra, wystarczy. Ten drugi sobie zostawiam na następny raz. I teraz tak. Świecą mi się jeszcze paznokcie. Pomalowałam y, lakierem do paznokci. Takim fajnym. Poczekajcie, akurat go jeszcze tutaj mam. Kończy już mi się, to już jest końcówka. Taki tutaj zarąbisty, używam go od, już od lat. I jak teraz byłam ostatnio w Polsce, to chciałam sobie też go w Rossmannie kupić. Kosztuje chyba normalnie trzynaście złotych, a akurat dzień po moim wyjeździe, znaczy w, w dzień wyjazdu, miał być chyba za osiem złotych czy za dziewięć złotych w promocji i pomyślałam, to ja za trzynaście nie będę przepłacać i nie kupiłam. A teraz już mi się ten skoń-, znaczy skończył już w sumie, więc żałuję, że go nie wzięłam. No trudno, muszę zobaczyć u mnie w Rossmannie, czy znajdę. Usiądę inaczej. Tutaj znowu. Kurczę, jakoś nie wiem, tak czuję, jakby mi to chyba tutaj bolało. Nie jestem pewna. Ałała. Chwila. O. Gdzie ja to zdezynfekowałam? Tu jakoś, nie? Dobra, to tu wstrzyknę. Ałała. Aj. Coś się przykleiło. O. No dobra. O. Tak wygląda z bliska. Tak więc wygląda tak samo. On chyba nie, nawet nie jest mniejszy od tych poprzednich. Chyba taki sam. Takiej samej wielkości. Szybko go teraz jeszcze zaktywuję. Gdzie to było? Już zapomniałam nawet, gdzie tą apkę mam, już tak długo tego nie używałam.
O! A nie. Aha! <laughs> Ale ja głupia. Tu pokazuje, o której godzinie sensor będzie gotowy do mierzenia, a ja myślałam, że za czternaście minut, yy, za czternaście minut i siedemnaście sekund. Tak głupia jestem. Yy, czyli niestety startuje tak samo jak te poprzednie, yy, sześćdziesiąt minut potrzebuję do aktywacji. Szkoda. Myślałam, że troszeczkę szybciej będzie to działało. Ale ponoć ten sensor potrafi jeszcze jakieś tam alarmy dawać. Że na przykład jak cukier za bardzo spadnie, to on wtedy alarmuje, tylko ja nie wiem, w jaki sposób to ma funkcjonować. Bo on chyba dźwięku jakiegoś nie wydaje z siebie, to może telefon jakoś będzie dawał. Nie wiem. Chyba można. Aha, żeby dostawać te alarmy, to tak, trzeba mieć włączony Bluetooth. Trzeba mieć oczywiście odpalony dźwięk na jakieś tam sygnały w telefonie. Hmm, no i zobaczymy, czy to będzie działać. O, no tak. A nie, czekaj. Czekaj. Już myślałam, że mam przestarzałego Androida, ale nie, chyba nie. Od szóstki w górę można ustawiać sobie te alarmy. Nie wiem, dlaczego Libre chce moje dane geograficzne łapać, ale powiem, że nie. No ale moment, ja chcę ten alarm odpalić. Aha, czyli jednak muszę niestety dane geograficzne um, zaakceptować, bo inaczej nie można tych alarmów ustawić. No to niech im będzie. O, i tak to wygląda teraz. Oczywiście to jest teraz w języku niemieckim, więc sorry, ale Wam to zaraz wszystko przetłumaczę. Czekajcie, a może da się po... inny język ustawić? Dobra, nie, nie chce mi się tego robić. A więc tak, y, mogę tutaj tak, odpalić, ym, gdzie to jest? Odpalić alarm na niski cukier, na alarm na wysoki cukier. Jeszcze alarm y, mogę też ustawić, jeżeli będzie brak sygnału między moim telefonem a sensorem, w razie czego gdyby coś tam się urwało albo coś się zniszczyło czy coś, to w takim razie telefon mnie też o tym poinformuje. No dobra, to zobaczymy. Niski. Uuu, alarmy nicht verfügbar. Jezu, siku mi się chce. Dobra, ustawiamy w takim razie alarm poniżej osiemdziesięciu. Po, poniżej osiemdziesięciu już ustawimy alarm. Tu zapisujemy. I tutaj mogę jeszcze wybrać dźwięk, jaki może być. Aha, nie, nie mogę, bo ja bym musiała mieć jakieś własne dźwięki. A nie mam własnych, tak więc zostawię ten, który jest. Aha, i jeszcze można ustawić, że jest wibracja. Dobra, to to już mam. Teraz y, ustawiamy jeszcze wysoki cukier.
E, tutaj ustawiamy. Poczekajcie, bo u mnie to jest odwrócone, dlatego ja tak dobrze nie widzę. E, powyżej dwieście czterdzieści jest ok. Myślę, że jest ok. Powyżej dwieście czterdzieści, żeby było ustawione. Tutaj już dźwięku też nie ustawiam. Dalej, tu są jeszcze takie jakieś alarmy. Aha, to jest automatycznie, że jeżeli coś się stanie, tak jak mówiłam z apką, jeżeli nie będzie tego sygnału między apką a, a sensorem, to też dostanę powiadomienie. Dobra, tak więc nie wiem, dlaczego to się teraz jeszcze na czerwono świeci. Aha, świeci się tylko na czerwono, bo tu jest jeszcze informacja, że te sygnały dźwiękowe są tylko możliwe właśnie z tym sensorem FreeStyle Libre dwa. Z jedynką to nie jest możliwe, dlatego tylko te nowe to potrafią. No ale wiadomo. Okej, tak więc dobra, to ja już skończyłam. Zobaczymy po prostu, jak to y, wyjdzie za godzinę, jak się zaktywuje. Ym, no i co? No i fajnie. Zobaczymy. No, tak więc czekamy. Dobra, patrzymy, czy już ten sensor działa, czy nie, bo jakoś się tak trochę niecierpliwie. No, halo. Nie, jeszcze nie działa. Dobra, dziewiętnaście minut jeszcze. Dobra, już godzina minęła. Yy, I coś słyszałam. Taki dźwięk. Chwila. Chwila. I teraz już oczywiście nie chcę dzwonić. Ale dzwoniła już do mnie pompa. Tu. Odpalamy. Yy, pompa, co ja gadam? Pompa, sensor. I teraz tak, tutaj na tym wykresie, widzicie? Czekaj. Widzicie, na tym wykresie, tu jest ta właśnie ta linia mojego minimum na osiemdziesiąt, żeby już tutaj dawał mi alarm, a tutaj przy dwieście czterdzieści, żeby też mi dawał alarm, jak cukier będzie zbyt wysoki. I teraz mierzymy. Halo? Halo? Halo, halo? Coś nie działa. A, teraz. No, cukier mam ładny. sto dwadzieścia dwa, tak więc pięknie. I teraz tak, jakie to były alarmy? Ja nie wiem, zawsze mi cały czas pokazuje, że tutaj jest jakiś błąd, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ale dobra, ale się do mnie odzywa w każdym razie, już coś słyszałam, jakiś tam sygnał był. No i dobra, będziemy działać w takim razie. Jestem ciekawa, czy dobrze funkcjonuje, czy nie będzie funkcjonować. Zobaczymy. A Wy używacie już te, tego sensora? Znaczy ogólnie sensora? I mieliście już tego sensora FreeStyle Libre dwa?
Ym, bo ja dopiero teraz, nie wiem, chyba z miesiąc temu się o tym dowiedziałam, jak chciałam nowe sensory zamówić, nawet nie wiedziałam, że jest już nowa edycja, że tak powiem. Yy, tak więc dajcie mi znać, czy Wy też to używacie, co o tym sądzicie, czy są jakieś polepszenia, o których ja może w ogóle nawet nie wiem, bo aż tak dużo na ten temat też nie czytałam, tak więc może Wy wiecie po prostu więcej ode mnie. Tak więc zostawcie mi w komentarzach informacje, jeżeli coś na ten temat wiecie. Dajcie kciuka w górę, jeżeli filmik Wam się podobał. I zapraszam Was w takim razie na kolejne filmiki. No, to do następnego. Trzymajcie się, pa, pa, miłych cukierków. Jezu, ja zawsze gadam miłych cukierków. E, dobrych cukierków Wam życzę, miłego dzionka. Wiecie co, a może zostawię to po prostu. Miłych cukierków, wiecie o co chodzi. To pa, pa.